W nowoczesnym budownictwie coraz częściej dąży się do spektakularnych efektów wizualnych przez stosowanie systemów całoszklanych na fasadach lub w narożnych przeszkleniach bezsłupowych. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tego typu rozwiązania nie spełniają oczekiwań odbiorców? Problem stanowi różnica w odcieniach stosowanych uszczelniaczy. Na zewnętrznej krawędzi widoczne są także nieestetyczne paskowania pozostałe po usunięciu powłok oraz szpecące nierówności powstałe po nałożeniu butylu. Rozwiązania firmy Stan-Szkło wyróżniają się na tle konkurencji. Oferowane przez nas szyby wyglądają ekskluzywnie i nowocześnie. Dzięki naszym innowacyjnym technologiom otrzymujesz jednolite zaczernienie bez konieczności rezygnowania z udogodnień, takich jak zastosowanie szkieł z ochroną przeciwsłoneczną. Proponowana przez nas alternatywa sprawdzi się zarówno w budownictwie rodzinnym, jak i komercyjnym, w instytucjach oraz w biurach. Zaufaj naszemu doświadczeniu i pozwól sobie na jakość i doskonałe wykończenie. Zapraszamy do kontaktu.